Jednomyslně jsme se shodli na tom, že vyhlásím stav nebezpečí ode dneška od 12 hodin na území.
Stan wyjątkowy ogłoszono we wschodnim regionie Ołomuńca w Czechach z powodu toksycznego benzenu zanieczyszczającego jezioro po wykolejeniu się pociągu w zeszłym miesiącu. 28 lutego pociąg towarowy rozbił się przy stacji Hustopecze, prawdopodobnie z powodu zbyt dużej prędkości. Większość z 17 wagonów natychmiast po wypadku stanęła w płomieniach. Około 350 ton benzenu wyciekło z cystern do wód gruntowych. Zarządzenie nadzwyczajne przyznaje władzom lokalnym specjalne uprawnienia do alokacji zasobów i natychmiastowego rozpoczęcia działań pomocowych. Trwają już prace nad wydobyciem benzenu z dotkniętych zbiorników wodnych.
और।
Akcja obejmuje m.in. wykopywanie rowów rekultywacyjnych między torami kolejowymi a wodą. Instalowane są też zapory, aby zapobiec dalszemu rozprzestrzenianiu się toksyn. Oczekuje się, że szkody spowodowane pożarem cysterny przekroczą 40 milionów euro. Stan obowiązkowy ma obowiązywać do 27 kwietnia.